te swoje e, różne tryby, w które wchodzą i rozumieją też te stany emocjonalne, w których są, to ja ich proszę o to, żeby poszukali takiej piosenki, e, która odzwierciedla ten stan. Czyli na przykład moż-, mogą mieć piosenkę taką, która bardzo pasuje do tego perfekcjonisty, nie? Że nie wiem, ma taki rytm, taką melodię, czy takie słowa, taki tekst, że o, to jest hymn mojego perfekcjonisty. Też piosenka, która będzie mnie odzwierciedlać mój stan, gdy ja jestem tym samotnym dziecku, który będzie odzwierciedlać te emocje, te uczucia, które ja czuję, gdy jestem w tej małej, wrażliwej Emilce. No i tak robię z każdym trybem. Zaczynam, ja akurat tak robię, że zaczynam od zdrowego dorosłego, czyli tutaj byłby to ten, ten pilot, który jest taki opiekuńczy, troskliwy, radosny, spontaniczny, który potrafi powiedzieć, czy też tutaj ta część mniej jako terapeuty, który potrafi powiedzieć mamie stop, nie będziemy już tego robić, to jest bez sensu, dziecko jest dzieckiem i ma prawo się bawić.